Szanowni Państwo, Cóż, Leszku, powiesz nam parę słów.
Parę. Dobrze. No nic, dobry wieczór Państwu, bo już jest chyba trochę ciemno. W każdym bądź razie rad jestem i chcę podziękować tu prezesowi, że dane mi te prace, które pokazywałem dotąd w przyrodzie, zaistniały zupełnie w innej sytuacji, w której bardzo chciałem, żeby się zdarzyła. I w rytmie tego, co się tu dzieje, gdzieś chciałem zderzyć no, te obrazy, które gdzieś przez wiele lat zbierałem, jeżdżąc po świecie, i po prostu chciałem się z nimi podzielić. One miały różne wędrówki już, ale ta, która się tu zdarzyła, jest dla mnie wyjątkowa. No i po prostu rad jestem, że, że, że zaistniała tutaj ta wystawa. Po prostu jeszcze raz dziękuję prezesie, że, bo to trzeba zawsze dwojga do tego wszystkiego, żeby coś się zdarzyło. I taki dałeś impuls, że mnie też bardziej zmobilizował, żeby te prace tutaj via Wiedeń przez Rzeszów dotarły do, do twojej pracowni tutaj, która dźwięczy cały czas. Także nie wiem, nic nie dodam, po prostu rad jestem, że państwo są, no i po prostu chcę się dalej pracować, jak się jest w takiej życzliwości. Dziękuję bardzo. Dzięki.
Mistrz mnie przezywał prezesem,
Tak się stało.
więc ja jako prosty, nieskomplikowany prezes y, chyba lepiej znam się na winie niż na sztuce, ale też ją, też ją trochę przeżywam. Też ją trochę przeżywam. Opowiadać nie umiem, ale, ale przeżywam, drodzy Państwo. Ale chcę Wam odpowiedzieć na dwa pytania, które ktoś mi zadał. Dlaczego ten artysta i dlaczego to miejsce? No, ten artysta to trochę tak y, oczywiste, bo ja pamiętam jako student prawa KUL-u w tych czasach, kiedy próbowaliśmy ze skutkiem dobrym przewrócić komunę, poszedłem kiedyś na spektakl, no i zrobił wrażenie. Zrobił wrażenie, do tej pory pamiętam światło, brak światła. To wszystko rzeczywiście było niesłychanie cudowne. Potem spotkaliśmy się na jednej z moich dróg zawodowych, w zasadzie trochę bardziej społecznych niż zawodowych, ale się spotkaliśmy. Wtedy udało nam się coś na Starym Mieście zrobić. No i Długo, długo Państwa Mądzików zapraszałem na kolację, ale w końcu się udało. Wtedy spotkaliśmy się prywatnie, trochę się zastanowiliśmy, co moglibyśmy razem zrobić, ale wtedy też było takie małe olśnienie, bo przeszliśmy się po naszym ogrodzie, najpierw w dzień. No i ta podróż po ogrodzie w dzień była sympatyczna, natomiast Leszek po północy poprosił, żebyśmy wzięli jakieś światła i przeszli się po tym ogrodzie jeszcze raz. No i powiem wam, że nie poznałem swojego ogrodu z tej opowieści. Leszek widział go zupełnie inaczej. My z Martą czuliśmy się jak w kompletnie innym świecie. Magiczne obrazy, magiczne kształty. To, co opowiadałeś na przykład o naszych paprociach, szaleństwo. No i wtedy chyba wymyśliliśmy, że ja nie pamiętam, kto pierwszy, na pewno Leszek. Na pewno, ale, ale szybko się zgodziłem. Prawdopodobnie, drodzy Państwo, jest to pierwsza w Europie wystawa w pracującej fabryce. Te wszystkie procesy się dzisiaj odbywają tak jak zawsze, nic nie zmieniliśmy. No może tutaj troszeczkę miejsca wyczyściliśmy, ale tu trwa normalna produkcja. No i pytanie, dlaczego tu? No bo sztuka potrzebuje nowych przestrzeni. Był mur, prawda? Płot na ogrodzie saskim, były różne miejsca, więc dlaczego nie w fabryce? No i na koniec chcę powiedzieć, że za-, za-, zastanawiałem się, jak opisać mistrza, jak parę słów powiedzieć. No i kilka cytatów, które mi utkwiły, bo przez ostatnie parę dni dzielnie czytałem i oglądałem wszystko, co mogłem, żeby sobie przypomnieć. Pierwszy to chyba ten na początku, zwróciłem się ku milczeniu, prawda? Kiedyś dawno temu. Drugi, który mnie szczególnie mocno w tych czasach dotyka, to oswoić można psa, a nie śmierć. Prawda? To się, się teraz dzieje wokół, chyba jest bardzo, bardzo pasuje do tego cytatu. Czas biegnie po twarzach i skosztować strachu. To zapraszam was wszystkich do tego, żeby najpierw trochę pomilczeć nad sensem życia, ale nie tym Monty Pythona, tylko tym, tym Mądzika. A potem zapraszam na coś dobrego piętro wyżej. Leszku, bardzo dziękuję. A, jeszcze jedno. Oczywiście zwiedzać wystawę będzie można przez najbliższy miesiąc, więc zapraszajcie znajomych, tylko trzeba się zapisać. Będzie specjalna strona internetowa, żeby nikomu się krzywda nie stała od pracujących maszyn. Dziękuję bardzo.
Dziękuję jeszcze raz, proszę Państwa.
No, ty to rozbrajasz mnie za każdym razem. No nic, proszę Państwa, nic nie powiem. Zazwyczaj jak się chce coś skomentować, to znaczy się, że nie wie się, co robi. Więc w tym momencie zostawiam Państwu swoją ocenę i to, co, co jest przed nami i za nami. W każdym razie temat faktura czasu, manufaktura wyszło szerzej, to jest po prostu jakaś moja fascynacja, no po prostu przemijaniem tego, co czas zostawia, jakieś piętno. Póki możemy to śledzić, to jest ważne. Jeszcze raz dziękuję bardzo.